Jak zmierzyć skok oraz średnicę siłownika pneumatycznego? Pokażemy to Państwu na przykładzie siłownika znormalizowanego ISO 15552 oraz siłownika okrągłego ISO 6432. Narzędzia, jakich będziemy potrzebowali, to miarka, suwmiarka oraz element do oznaczania, np. marker. Na początku musimy upewnić się, że tłoczysko siłownika jest całkowicie wsunięte. Jeśli tak, możemy zaznaczyć punkt na tłoczysku w miejscu styku ze zgarniaczem. Teraz należy maksymalnie wysunąć tłoczysko siłownika i dokonać pomiaru odcinka od zaznaczonego punktu do zgarniacza. Wymiar, który otrzymaliśmy, to nasz skok siłownika, czyli odległość, jaką tłoczysko może przebyć od pozycji całkowicie cofniętej do pozycji całkowicie wysuniętej. Mierząc zewnętrzny cylinder, możemy jego wymiar dopasować do najbliższego mniejszego wymiaru z szeregu średnic tłoków występujących w pneumatyce. Dokładnie tak samo wygląda proces pomiaru skoku oraz średnicy w siłownikach okrągłych ISO 6432.